Wiadomo, że każdy kojarzy Straż Miejską, przegananie babci z pietruszką, zakładanie blokad, nakładanie mandatów i tak dalej i tak dalej, ale czas z tym zmienić. Powstał taki projekt, coś takiego jak nazwę to y, y, strona Rola społeczna dla społeczeństwa i tu bardzo ładnie włączył się Caritas Polska. My wraz wspólnie z Caritasem Polska stworzyliśmy takie coś jak pomoc osobom bezdomnym. Miało to miejsce już wiele lat wstecz, trochę ciepła dla bezdomnego, dzień dobry, czy wszyscy żyją, i Caritas Polska razem ze Strażą Miejską włączyła się w pomoc osobom bezdomnym. Od czterech lat powstał projekt jeszcze lepszy, to się wszystko rozwija, dynamicznie działa i przy współpracy Caritas Polska, Lekarze Nadziei, Straż Miejska powstał uliczny patrol medyczny.
Bezdomność to jest dosyć często samotność, e, to dosyć często są choroby przewlekłe. Także no, taki każdy bezdomny, jak już słyszy y, uliczny patrol medyczny, no to już się cieszy, bo wie, że uzyska pomoc. No i najczęściej w naszym przypadku to jest opatrywanie y, przewlekłych ran. To najczęściej spotyka takie osoby bezdomne. W drugiej kolejności to jest monitoring podstawowych parametrów życiowych. E, Czasami jest to po prostu rozmowa z taką osobą, są to rozmowy piętnasto-półgodzinne. E, Czasami wymagana jest pomoc specjalisty, także robimy transport takiej osoby z miejsca przebywania do przychodni dla bezdomnych. E, Często też korzystamy z Caritasu, e, z łaźni przy ulicy Żytniej jeden A. Mm, Dosyć często tam jeździmy, przebieramy te osoby. Do-, dopiero po takiej higienie możemy przystąpić do jakiejś pierwszej pomocy właśnie. Także no, ogólnie powiem, że jesteśmy przyjmowani bardzo pozytywnie.